Dzień dobry, szanowni państwo. Witamy na konferencji prasowej Konfederacji. Posłowie Michał Półboczek, Krzysztof Tuduj. Drodzy państwo, dzisiaj poruszamy temat gry w podrzucanie imigranta, bo tak to trzeba określić. Włosi odmawiają przyjmowania imigrantów od Niemiec, natomiast Polska przyjmuje wszystkich. Szanowni Państwo, mamy do czynienia z bardzo poważnym problemem już od lat, którym jest potężna fala emigracji na Europę z krajów Afryki, Azji, też Ameryki Południowej, ale głównie Afryki i Azji. I proszę Państwa, najważniejsza w tym temacie jest konstatacja, że przyjmowanie wszystkich tych ludzi, którzy chcą do Europy przyjechać, nie jest rozwiązaniem ani na problemy trzeciego świata, ani nie jest rozwiązaniem na problemy Europy, tylko te problemy potężnie będzie ta fala wzmagać i w zakresie bezpieczeństwa, i w zakresie opieki socjalnej, i w zakresie po prostu upadku cywilizacji. My mówimy o tym od lat. Natomiast ten temat jest jakby zsuwany na bok i teraz okazuje się, że trwa właśnie taka gra w podrzucanie sobie nielegalnych imigrantów i w ogóle nad jakby imigrantów, których dane państwo nie chce przyjąć. Otóż Niemcy, proszę Państwa, przy samej granicy z Polską w mieście Eisenhüttenstadt stawiają tak zwane centrum deportacyjne. Mają tam trafić wszyscy imigranci, którzy będą przerzucani do innych państw. Bardzo ciekawa jest lokalizacja tego centrum. To jest na południe od Frankfurtu nad Odrą, na północ od Gubina, tuż przy granicy z Polską. Więc to ma być centrum deportacyjne do wszystkich krajów Unii Europejskiej z Republiki Federalnej Niemiec. No, dziwnym trafem wprost przy dwóch najważniejszych przejściach granicznych z Polską to się dzieje. Nie jest przypadkowa ta odległość. Niemcy wrzucają, wypychają, przekazują do Polski wszystkich imigrantów, zasłaniając się z jednej strony przepisami tak zwanych Dublin 3, to są porozumienia dublińskie, ale przerzucają również imigrantów, którzy nie spełniają nawet tych wymagań. Polski rząd, szanowni państwo, przyjmuje wszystkich. Taką politykę prowadzi, że przyjmuje wszystkich, którzy Niemcy chcą na teren Polski przekazać, wydalić czy przesunąć. Istotna tutaj jest konstatacja, że nie jest to wola Straży Granicznej. Straż Graniczna tutaj razem z kolegą posłem, razem z zespołem parlamentarnym wizytowaliśmy placówkę graniczną, która współpracuje z służbami niemieckimi. Straż Graniczna Polska wykonuje po prostu polecenia, zalecenia wewnętrzne, które Polska Jaką rząd politykę prowadzi, zarówno mówimy tutaj o premierze, jak i o ministrze spraw wewnętrznych. Natomiast w tym aspekcie bardzo ciekawe jest to, jak postępują Włosi. Okazuje się, że oni potrafią prowadzić bardzo asertywną politykę w tej materii. W samym 24 roku Niemcy chcieli przekazać Włochom kilka tysięcy imigrantów, a skutecznie przekazali zaledwie 4, dlatego że Włosi po prostu się na to nie zgadzali. Według niemieckiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych w ostatnich miesiącach Niemcy zawrócili 47 tysięcy imigrantów próbujących wjechać na terytorium Niemiec. Tutaj też ciekawa informacja, marszałek Bosak podczas wyjazdu wizyty zagranicznej rozmawiał z posłem z Danii, który przedstawia taką perspektywę, że Duńczycy nie są w stanie zwrócić do Niemiec żadnego nielegalnego imigranta, nawet tego, który z terenu Niemiec do Danii wjechał. Więc tak wygląda polityka, którą prowadzą państwa. Włosi, Grecy, Hiszpanie potrafią stawiać Niemcom granice, asertywnie zatrzymywać imigrantów. Natomiast Polska, polski rząd przyjmuje wszystkich jak leci. I tutaj wyraźnie trzeba powiedzieć, że należy zatrzymać te przesadne wpływy Niemiec i zadbać o polski interes narodowy w tym kontekście. Bardzo dziękuję. Proszę o zabranie głosu posła Michała Półboczka.
Donald Tusk buńczucznie mówi, że nie będzie realizował paktu migracyjnego i jednocześnie te wypychanie tych imigrantów ze strony Niemiec, przekazywanie na naszą stronę, to jest nic innego jak właśnie realizowanie tego paktu. Nie jest to może zapisane w pakcie, ale efekt mamy taki, że ci migranci, którzy zwykle popełnili jakieś przestępstwa na terenie Niemiec, trafiają do Polski. To jest bardzo niebezpieczna sytuacja. Tusk cały czas tworzy te ponad 40 ośrodków integracji imigrantów. Jednocześnie w tym czasami w niektórych miastach bierze udział o dziwo Kościół. Jestem bardzo zdziwiony. Ja w ten weekend miałem właśnie spotkanie w tym temacie. Rozmawiałem też na przykład z szefem Caritasu w Rzeszowie i on wyraźnie powiedział, że nie ma żadnego nakazu, by Caritas brał w tym udział i na przykład rzeszowski Caritas nie bierze udziału w tworzeniu tego ośrodka dla imigrantów. Także warto brać z tego przykład. Co do odsyłania przez służby niemieckie do Polski, to jest to nagminne i ta ilość tych imigrantów co z każdym dniem rośnie. Tak jak mówiłem tu, na stronę włoską nie udaje się odsyłać, więc odsyłają na stronę polską. Konfederacja mówi totalnie nie, nie wpuścimy ani jednego imigranta, zwłaszcza imigranta, który może stanowić zagrożenie na naszym terenie. Będziemy chronić nasze dzieci, kobiety i w tym będziemy trwać. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Czy są jakieś pytania?